Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki w czytaniu miesięcznym na maj 2025 roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane wodniki, czytanie miesięczne dla Was będzie podzielone na trzy części. Pierwsza część na pracę, finanse, druga część na życie prywatne, w tym relacje romantyczne, przyjacielskie i rodzinne, i trzecią częścią będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do sytuacji, które się będą działy w tym miesiącu, czyli swego rodzaju wskazówka dla Was na ten zbliżający się miesiąc maj. A teraz już nie przedłużając, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart.
Moje kochane wodniki, wasz przekaz na pracę, finanse to karta Asa mieczy, karta śmierci, karta koła fortuny. Jeżeli chodzi o życie prywatne, w tym relacje romantyczne, przyjacielskie i rodzinne, to mamy tutaj piątkę kielichów, piątkę pentakli, kartę świata, jako rada dwójka buław. Dużo się tu dzieje. Mamy też dużo arkan wielkich. Ale od początku. As mieczy, moi kochani, to jest karta szczerości, dużej szczerości. Bardzo często to jest karta konfrontacji, postawienia sprawy wprost, bycia szczerym wobec siebie, wobec innych. To też jest, moi kochani, energia bardzo często postawienia jakiejś sprawy na ostrzu noża, tak mówiąc potocznie. Obok natomiast mamy kartę śmierci. Karta śmierci to jest karta zmiany, karta transformacji. To jest karta czegoś, do czego na przykład dojrzewaliśmy od dłuższego czasu. Karty też mogą tutaj pokazywać, że <clears throat> przepraszam, mogą być takie sytuacje, że wy od dłuższego czasu dojrzewaliście do tego, tym bardziej, że wodnik raczej jest znakiem, który nie lubi konfrontacji wprost, raczej unika rozwiązań takich no nieprzemyślanych, czasem siłowych, czasem też takich rozwiązań, które mogłyby być wyjściem z jakiejś strefy komfortu, jeżeli chodzi o jakieś rozmowy na trudne tematy. Natomiast no tutaj karty mogą pokazywać, że od dłuższego czasu dojrzewaliście do jakiejś szczerej, szczerej rozmowy w pracy albo zwrócenia na coś uwagi. Natomiast w tym miesiącu się to dzieje. W tym miesiącu ma to miejsce. Tym bardziej, że karta śmierci bardzo często też mówi o zmianach. Natomiast ostatnia energia to jest koło fortuny. A koło fortuny to jest karta szansy, to jest karta możliwości, to jest karta takich możliwości raczej w tym momencie, nie takich, które będą na nas czekać. Tak? Tym bardziej, że karta koła fortuny bardzo często mówi o zmienności, o tym, że coś jest dla nas w tym momencie dostępne, coś jest dla nas w tym momencie dobre, a później to może przepaść albo ktoś inny może z tego skorzystać, kto będzie bardziej zmotywowany do tego, żeby z tego skorzystać. Jeżeli chodzi o ten miesiąc i sprawy zawodowe, karty tutaj mogą pokazywać, że mogą mieć miejsce bardzo szczere, bardzo wprost rozmowy, wyjaśnienia jakichś kwestii w zespole, pomiędzy wami a na przykład waszym przełożonym. Jeżeli od dłuższego czasu dojrzewaliście do tego, żeby pewne rzeczy powiedzieć głośno, które nie muszą być łatwe dla waszego otoczenia albo jakiejś konkretnej osoby, albo na przykład waszego przełożonego, to w tym miesiącu to się wydarzy. Tak, czyli przypuśćmy, od dłuższego czasu przymykaliście na przykład oczy na czyjeś chamstwo, mówiąc wprost, w waszym zespole, czyjeś niezbyt fajne zachowanie w waszym kierunku. Tutaj karty mogą pokazywać, że komuś postawicie granicę, powiecie, wiesz co, ale tak to ty sobie możesz mówić do swoich znajomych, a nie do mnie. Tutaj jesteśmy w pracy, nie musisz mnie lubić, ale oczekuję od ciebie szacunku i profesjonalizmu, na który najwidoczniej cię nie stać, skoro zachowujesz się w taki sposób.
Karty też mogą pokazywać, że możecie w tym miesiącu komuś się przeciwstawić, jeżeli wcześniej długo właśnie do tego dojrzewaliście, żeby komuś powiedzieć, że na coś się nie godzicie, że według was coś nie jest w porządku. Karty też mogą pokazywać dla części z was karta śmierci, karta Asa mieczy, koło fortuny. Ja bym się nie zdziwił też, gdybyście w tym miesiącu kogoś w waszej pracy pożegnali. Gdyby ktoś na przykład się zwolnił, kogoś przenieśli, albo kogoś zwolnili. Ale wiecie co, w tym wszystkim może być bardzo ciekawe, że koło fortuny, które kończy tą część czytania, może mówić o tym, że potencjalnie dla was to, że kogoś nie będzie, może być dobrą sytuacją. Raz, że oczyści się atmosfera, bo może być tak, że wy tej osoby niezbyt ją lubicie, niezbyt akceptujecie jej obecność ze względu na jej różne na przykład skrajne zachowania. Natomiast z drugiej strony to też może być dla was szansa na przykład pod względem tym, że zwolni się stanowisko tej osoby. Dla was to może być też szansa, możliwość do rozwoju. I od was tak naprawdę będzie tutaj zależało. Tym bardziej, że wiecie co? Karta koła fortuny plus karta asa mieczy bardzo często mówi takie połączenie, to jest postawienie sprawy wprost, to jest rozmowa bardzo wprost, a koło fortuny to jest karta szansy, możliwości, propozycji. Więc ja bym się nie zdziwił, gdybyście w tym miesiącu dostali jakąś propozycję, to się może wiązać z czyimś, z tym, że kogoś może nie być już w waszym otoczeniu, natomiast to nie będzie, ja powiem tak, to nie będzie wasza zasługa, że kogoś przeniosą albo zwolnią, albo to też może być po prostu to, że ktoś na górze zobaczył, że ktoś inny się do czegoś nie nadaje. I tutaj może być tak, że wy będziecie, wam zostanie zaproponowane, żebyście zajęli stanowisko tej osoby. I powiem tak szczerze, patrząc na to, że kończycie kołem fortuny, bo gdyby zamiast tego koła fortuny była na przykład karta wieży, gdyby była karta świata, to ja bym się tutaj martwił, że dla was jakieś rozmowy, jakieś rozstrzygnięcia, jakieś przetasowania będą oznaczały koniec, tak? Albo problemy, albo jakieś wyzwanie. Ale wy tutaj kończycie bardzo ładną energią. Co prawda ta część czytania to jest taka... No, może budzić pewne wątpliwości i strach, tak, jak tutaj pewne rozmowy pójdą i jakie pewne rozstrzygnięcia do nas przyjdą. Natomiast jak kończymy kołem fortuny, to karty tutaj pokazują, że koniec końców decyzja będzie należała do was, że to się może obrócić na waszą korzyść. I co ciekawe, jeżeli chodzi, też pragnę zwrócić uwagę na jedną rzecz. To, że ktoś miałby się pożegnać na przykład z waszym zespołem, ktoś by miał się zwolnić albo kogoś by mieli zwolnić, zdegradować, przenieść i tak dalej, nie wiąże się, żadna z tych energii nie jest energią waszego smutku i cierpienia. Na zasadzie, o jak niedobrze, że tej osoby już nie będzie, tak. Jak bardzo tą osobę lubiałem, jak mi bardzo zależało na kontakcie z tą osobą.
Wam może być to osoba albo obojętna, albo nawet bym powiedział, że niezbyt za tą osobą przepadacie. I gdzieś tam ta zmiana, to przetasowanie i też propozycja, która dzięki temu do was przyjdzie, będzie wam na rękę. Wodnik też nie jest znakiem, który lubi się wspinać na cudzych plecach albo wiecie, życzy komuś źle po to, żeby coś mieć w ten sposób do ugrania. Nie. Ale tutaj karty mogą pokazywać, że pewne okoliczności nie będą zależne od was, ale koniec końców mogą być szansą dla was. No tak tutaj karty, moi kochani, pokazują. Też ciekawe może być to, że to połączenie kart też może świadczyć o tym, że na co dzień wodnik, umówmy się, wodnik jest raczej takim znakiem, który bardzo dużo obserwuje, bardzo często jest na uboczu, nie o wszystkim, co myśli i widzi, mówi. Czasem woli sobie zachować dla siebie, woli gdzieś tam w swojej głowie pewne opinie sobie wydawać, tak nie zawsze się nimi dzieli. Natomiast wodniki raczej nie lubią złej atmosfery, bardzo mocno też odczuwają, no prawie tak jak znaki wodne, i nie lubi konfrontacji. Stara się ich unikać. Tutaj karty mogą pokazywać, że wy w tym miesiącu, to co jest też fajne, to połączenie kart też może świadczyć o tym, że wy będziecie potrafili o siebie zawalczyć, będziecie tutaj potrafili powiedzieć, że wam się coś nie podoba, będziecie tutaj potrafili komuś zwrócić uwagę, że coś nie jest okej, że zachowanie tej osoby nie jest okej. I paradoksalnie gdzieś tam w tym miesiącu to, że będziecie mieli więcej do powiedzenia i to w jaki sposób, pokazując też bardzo często swój charakter, swoje logiczne myślenie, swój profesjonalizm, też doprowadzicie do tego, że ktoś może spojrzeć na was w inny sposób i zobaczyć, kurczę, a ta osoba może by się faktycznie nadawała na lepsze, jakieś wyższe stanowisko, tak? No potrafi jednak tutaj kreatywnie do pewnych tematów podejść i potem tymi swoimi pomysłami się po prostu pochwalić. Bo bardzo często wodnik jest takim znakiem, który potrafi naprawdę zaskakiwać tą swoją kreatywnością. Czasem to, co brakuje wodnikowi, to jest odwaga, tak? Do tego, żeby tą kreatywność pokazać na zewnątrz, ją przedstawić. Ale nic poza tym. Nic innego wodnikom nie brakuje, wręcz przeciwnie. Tym bardziej, że ja też bardzo często w wodnikach właśnie cenię to, że one myślą samodzielnie, że mają swoje własne opinie, że nie idą za tłumem. Że bardzo często, będąc troszeczkę na boku, tak, patrząc z innej perspektywy, widzą więcej. Są bardzo często takimi indywidualistami. Tylko tutaj kwestia jest tego, żeby ten swój indywidualizm po prostu pokazać na zewnątrz. Potrafić o pewnych rzeczach powiedzieć, tak? Swoje pomysły, swoją kreatywność przedstawić. I w tym miesiącu się to dzieje. I wy, ja bym nawet powiedział szczerze, wprost, wy jesteście właśnie w takiej nie waszej energii w tym miesiącu.
Ale koniec końców to się kończy kołem fortuny. Karty też mogą pokazywać, że jeżeli od dłuższego czasu byliście dla osób, które od dłuższego czasu były sfrustrowane na przykład współpracą, albo były niezadowolone ze współpracy, bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu postanowicie powiedzieć o waszym rozczarowaniu i o tym, że wam się na przykład współpraca nie podoba i możecie też tutaj chcieć szukać alternatywy, podejmować zmiany. I ja bym się nie zdziwił, gdybyś dla części z was, które są sfrustrowane, niezadowolone z obecnej współpracy, gdybyście się zaczęli rozglądać i bardzo szybko znaleźli coś innego. W ogóle, jeżeli chodzi, idąc dalej, dla osób, które prowadzą swoją własną działalność, mają swoją firmę i ten miesiąc, karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu mogą was czekać jakieś trudne rozmowy, ale zakończone sukcesem i potencjalnie też współpracą. Karty też mogą tutaj pokazywać, że jeżeli wcześniej, jeszcze jedna rzecz, jeżeli pracujecie z klientami bądź kontrahentami i ktoś od dłuższego czasu was denerwował i was ta współpraca frustrowała, w tym miesiącu karty mogą pokazywać, że albo możecie komuś zwrócić uwagę, że pewne rzeczy nie są według was ok, albo nawet dla części z was jakąś współpracę po prostu kończyć. Karty też mogą pokazywać, jeżeli pracujecie z klientami, w tym miesiącu ktoś będzie dla was niemiły, najprawdopodobniej dostanie od was to, co sam wam dał. Tak, wy tutaj zastosujecie taki efekt lustra. Ale tak naprawdę, patrząc na to koło fortuny, ten miesiąc dla was pokazuje się bardzo pozytywnie pod tak naprawdę znakiem potencjalnych nowych współprac, nowych możliwości, wyjścia na szerokie wody. Też ja bym się nie zdziwił, gdybyście w tym miesiącu na przykład rozpoczynali, jeżeli przypuśćmy prowadzicie jakiś swój handel, rozpoczynali pracę na jakiejś nowej platformie dodatkowo sprzedażowej, żeby tutaj poszerzyć te swoje możliwości sprzedażowe. Dla osób, które szukają pracy, ten miesiąc, powiem tak, karty tutaj pokazują, że jest perspektywa znalezienia nowej pracy, chociaż rozmowa kwalifikacyjna może być trudna. Może być też tak, że będą was pytać o rzeczy, które się nie spodziewaliście, że was zapytają. Natomiast as mieczy może też mówić o tym, że wy tutaj pokażecie tak naprawdę swoją kreatywność, te swoje umiejętności. I karta śmierci może tutaj mówić o tym, że też będziecie tutaj potrafili, dzięki tak naprawdę też pewnym precyzyjnym pytaniom może, które będą do was kierowane, pokazać swój bardzo kreatywny tok myślenia, tok rozumowania. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie finansowe i ten miesiąc, koło fortuny. Ja bym się nie zdziwił, gdybyście w tym miesiącu podejmowali jakieś inwestycje, nad którymi od dłuższego czasu się zastanawialiście, do których dojrzewaliście, bo jest karta śmierci, a koło fortuny to bardzo często dobry, odpowiedni czas, a as mieczy to jest karta postawienia sprawy jasno i pomyślenia sobie na przykład lepszego momentu nie będzie.
Więc jeżeli myślicie nad jakąś inwestycją, nad jakąś taką długoterminową, albo na przykład nad jakimś wydatkiem, do którego od dłuższego czasu się przekonujecie, albo na przykład myślicie od dłuższego czasu nad jakimś remontem, większym zakupem, w tym miesiącu to się może dziać. I bardzo też prawdopodobne, że w kole fortuny traficie na fajną możliwość, na fajną okazję, na fajną ofertę. W związku z tym w Asie Mieczy postanowicie ruszyć z kopyta i zacząć działać. Karty też mogą pokazywać, że co do jakiejś inwestycji, zakupu, wydawania pieniędzy możecie się w Asie Mieczy kogoś bardzo szczerze radzić. Bardzo też prawdopodobne, że co do jakiejś inwestycji będziecie pytać po prostu specjalistę. Co się opłaca, co się nie opłaca, czy za tyle się opłaca, tak? Czyli będziecie tutaj też zasięgać języka, jeżeli chodzi o realizację jakiegoś waszego znaczącego dla was planu bądź pomysłu. Ale nie widzę tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten miesiąc, większych zagrożeń, jakichś takich problemów. Też nie mamy żadnej wieży, która by mogła świadczyć o tym, że pojawiają się jakieś większe wydatki nieprzewidziane, jakieś takie perturbacje, problemy. Koło fortuny wręcz przeciwnie, które kończy tą część czytania, wskazuje na to, że ten miesiąc może być pozytywny, że on może dla was przynosić takie naprawdę fajne okazje, możliwości do tego, żeby jeżeli chodzi o coś, do czego od dłuższego czasu dojrzewaliście, tutaj sobie uświadomić, że to jest dobry moment na to, żeby podjąć działanie. Jeżeli chodzi natomiast o życie prywatne, tu mam pewne wątpliwości, szczerze powiedziawszy, bo ta część czytania jest świetna. Natomiast co do życia prywatnego, coś tu jest chyba nie do końca tak. Dlatego, że zaczynamy sobie piątką kielichów, a piątka kielichów to jest karta takiego trochę zniecierpliwienia to w czwórce. W piątce takiego troszeczkę niezadowolenia. Piątka kielichów bardzo często to też jest takie poczucie, że w jakiejś relacji, w jakimś związku, to co najlepsze to już jest za mną, tak? Że mam wrażenie, że coś już chyli się ku upadkowi, że coś nie idzie w dobrym kierunku, że jest jakiś taki przesyt nie zawsze dobrych emocji. Obok natomiast mamy piątkę pentakli. Piątka pentakli jest to karta żebraka. Z jednej strony ona może mówić o tym, że mamy takie poczucie, że cały czas się musimy jakiejś konkretnej osoby o coś prosić, walczyć o jakąś relację, wykazywać inicjatywą, bo jak to się nie dzieje, to ta druga osoba pozostaje bierna. Piątka pentakli bardzo często to też są wątpliwości, czy warto w coś inwestować, ale w tym przypadku nie chodzi o inwestycje finansowe, tylko chodzi o inwestycje relacyjne. Bardzo często właśnie ta energia przynosi to, że mamy takie wrażenie, że no już tyle, ile mieliśmy czemuś poświęcić swojego czasu, zaangażowania, to poświęciliśmy i nie do końca jesteśmy zadowoleni z tego, co to nam przyniosło. Bardzo często też w piątce pentakli mamy takie poczucie, że nawet jak władujemy w to jeszcze więcej swojego czasu, zaangażowania, emocji, to i tak nie przyniesie skutku, dlatego że wcześniej próbowaliśmy tą metodą. Im więcej z siebie, tym lepszy efekt. Nie do końca. Natomiast ostatnia energia to jest karta Świata. Karta świata to jest karta zamykania jednego etapu i rozpoczynania czegoś nowego. To może być też wasz etap nastawienia w ogóle do relacji w waszym życiu. Niekoniecznie do jednej konkretnej, zamknięcia konkretnej jednej relacji, tylko zmiany nastawienia ogólnie do walki, starania się o pewne relacje w naszym życiu, tak? Zmiany nastawienia do inicjowania pewnych rzeczy na przykład. Karta świata, moi kochani, to też jest karta mobilności bądź wyjazdów, bądź też jest to bardzo często energia mówiąca o jakimś kontakcie przez internet, dlatego że świat bardzo często przynosi właśnie takie możliwości, które daje dzisiejsza technika. I teraz tak, jeżeli chodzi o relacje w tym miesiącu, pierwsza rzecz może być tak, że będziecie czyimś zachowaniem w tym miesiącu bardzo rozczarowani i możecie odczuwać też, że w związku z tym, co się obecnie pomiędzy wami a tą osobą dzieje, ta relacja nie idzie w dobrym kierunku. Że tutaj możecie mieć wątpliwości, czy jakaś relacja przetrwa, ale z drugiej strony też nie będziecie mieli chęci do tego, żeby o coś walczyć za wszelką cenę. I teraz tak, jeżeli chodzi o relacje romantyczne, jeżeli jesteście w związku, jeżeli jesteście w relacji, możecie odczuwać, że ta relacja na przestrzeni czasu się zmieniła i niekoniecznie w dobrym kierunku poszła. Może być też tak, że będziecie odczuwać bardzo mocno w tym miesiącu pewnego rodzaju taką relacyjną prozę życia, tak? Że dzień za dniem leci, ale nie jest już tak jak na początku, nie ma tych fajerwerków. I piątka kielichów w połączeniu z piątką pentakli może mówić o tym, że macie wątpliwości, czy partnerowi jeszcze zależy. Karta świata tutaj w tej sytuacji może mówić no też o tym, że możecie zastanawiać się, co przyniesie przyszłość i czy ta relacja, jak to się wszystko pomiędzy wami potoczy, czy będą tutaj zmiany i czy ta relacja po prostu przetrwa. Karta świata też może mówić o tym, że będziecie starali się partnera przekonywać do jakichś zmian, może w komunikacji, może w tym, jak podchodzicie do relacji, może też jeżeli chodzi o to, żeby bardziej zwracać uwagę na to, jak siebie traktujecie, może też, żeby po prostu w tej relacji więcej się działo i na przykład, ja bym się nie zdziwił, gdybyście też tutaj w tym miesiącu na przykład chcieli, żeby partner was gdzieś zabrał, tak, żeby gdzieś tam nie tylko w domu, nie tylko praca, nie tylko zobowiązania, problemy i tak dalej, ale żeby też wydarzyło się coś pozytywnego, co przełamie tą rutynę. Bo ja powiem tak, ja bym się martwił bardziej, gdybym zobaczył tutaj wieżę. Ale to połączenie kart może świadczyć o tym, że będziecie po prostu starali się jednak po pierwsze przekonywać partnera, że powinien mieć więcej inicjatywy, a po drugie jednak próbować wprowadzać jakieś zmiany, ale z taką świadomością, że jeżeli ta druga osoba też nie wykaże zainteresowania, chęci i inicjatywy, to to się nie uda. Dużo też w tym miesiącu może być po prostu waszej obserwacji, waszej relacji.
Jeżeli chodzi natomiast o relacje rodzinne i ten miesiąc, ja bym się nie zdziwił, gdyby przyszły do was jakieś informacje, które was zmartwią od rodziny. Świat to jest bardzo często jakaś zmiana bądź informacja. Piątka kielichów to rozczarowanie, a piątka pentakli to jest bardzo często też poczucie jakiejś takiej bezsilności. Chyba że z waszej rodziny ktoś ma tutaj kontakty zdrowotne i kolejne informacje tutaj, które przychodzą na ten temat, was troszeczkę tak demotywują, tak doprowadzają do tego, że się bardzo mocno, bo piątka kielichów też może mówić o tym, że o kogoś się martwicie z rodziny. Że jakieś informacje, które po prostu przychodzą, są dla was alarmujące, ale macie takie poczucie, że nie jesteście w stanie, że ile możecie zrobić, to zrobicie, ale nie jesteście w stanie nad wszystkim zapanować i we wszystkim komuś pomóc. I karty też mogą tutaj pokazywać, piątka pentakli bardzo często to też jest karta proszenia o pomoc. Ja bym się też nie zdziwił, gdyby ktoś z rodziny w tym miesiącu was poprosił o wsparcie, ale nie wiem, czy będziecie na tyle, ile ktoś by tutaj tego oczekiwał, tego wsparcia po prostu tutaj udzielić. Bo piątka kielichów to jest karta tego, że no okoliczności mogą być takie, jakie są. Piątka pentakli to karta proszenia o pomoc. No tak, w sumie tak. Tak, pomógłbym, ale sam nie do końca jestem w stanie w taki sposób i w takiej na przykład ilości, jeżeli ktoś by tutaj oczekiwał waszego czasu albo wsparcia na co dzień, albo na przykład finansowego, jakby ktoś sobie tego życzył. Karty mogą pokazywać też jeszcze jedną rzecz. Może być tak, że w ostatnim czasie w swoim życiu kogoś pożegnaliście, kto był dla was bliski, bardzo dla was ważny. I w tym, bo bardzo często też piątka kielichów to jest karta żałoby, to jest karta zamykania, to jest karta bezsilności. Karty też mogą tutaj pokazywać, że jesteście w procesie jakiegoś radzenia sobie z jakąś stratą bądź żałobą po kimś. I to może w tym miesiącu też bardzo mocno tutaj się uaktywniać, to myślę nie, bo to jest żałoba to nie jest wydarzenie, to jest proces. Ale możecie być w trakcie uwalniania się od jakiejś straty, tak? Radzenia sobie z tą stratą i w karcie świata myślę, że wy tutaj jesteście na dobrej drodze, tak? Będziecie tutaj albo po prostu też mentalnie gdzieś tam już jakąś relację bądź kogoś tutaj żegnacie. Jeżeli chodzi natomiast o relacje przyjacielskie, powiem tak. Bardzo prawdopodobne, patrząc na tę energię, że jakaś ważna relacja przyjacielska może od dłuższego czasu się słabnąć, tak to nazwijmy. W związku z tym będziecie tutaj już odczuwać, że z kimś nie macie takiego połączenia i takiej relacji jak kiedyś. I może z jednej strony wam tutaj być przykro, a z drugiej macie świadomość, że do tanga trzeba dwojga i niestety, ale ta druga, na przykład potencjalnie wasza przyjaciółka, też musi tutaj chcieć. Ja bym się też nie zdziwił, gdyby w ostatnim czasie po prostu albo ona gdzieś wyjechała, albo wy coś zmieniliście, w związku z tym odczuwacie tęsknotę za jej obecnością. Tak, bo karta świata to są bardzo często jest ta mobilność, jest ta różnica, jeżeli chodzi o miejsce, w którym się znajdujemy. Piątka pentakli to jest karta gdzieś tam takiego braku perspektywy, ale właściwie to bardziej chodzi o to, że na przykład chcielibyście z kimś się częściej spotykać, ale nie zawsze są okoliczności, albo też nie zawsze po prostu środki materialne, jeżeli nie mieszkacie tak blisko od siebie. A piątka kielichów to jest karta rozczarowania i takiego poczucia, że to, co najlepsze w danej relacji, to już jest za nami. Ja bym się nie zdziwił, gdybyście po prostu za jakąś przyjaciółką tęsknili, mieli takie poczucie, że ze względu na różnego rodzaju okoliczności trudno jest tą relację kontynuować na takim poziomie, jak było to kiedyś. Jeżeli chodzi natomiast o kartę Radę, to mamy kartę dwójki buław. Dwójka buław to jest karta takiego poczucia bycia trochę na zakręcie swojego życia, na rozstaju dróg, jeżeli chodzi o swoje życie. Dwójka buław, moi kochani, to też jest karta decyzji. I po raz kolejny mamy świat tak naprawdę. Tu mamy jako świat, jako kartę, tu mamy świat jako kulę ziemską. Karty też mogą tutaj pokazywać, że to jest dobry miesiąc na podejmowanie decyzji i działań, że nie powinni się z pewnymi tematami zwlekać zbyt długo. Dwójka buław, jeżeli chodzi o ten miesiąc, też może mówić o tym, że to może być dobry miesiąc na wyjazdy, mobilność. Dlatego, że tutaj dwójka buław bardzo często mówi właśnie o decyzji o jakiejś zmianie, ale też zmianie położenia. Dlatego, tak jak mówię, co do tego miesiąca, miejcie inicjatywę, róbcie to, co uważacie za słuszne. To jest dobry czas na podejmowanie decyzji, podejmowanie działań. Nie zwlekajcie nie wiadomo ile, czekając na lepszy czas, bo lepszy czas, lepszy moment może nigdy nie nastać. Ten miesiąc też może być dobry, patrząc na dwójkę buław, na jakieś działania bądź plany, wybory, decyzje długoterminowe. Tak samo jeżeli chodzi o relacje na przykład. Jeżeli od dłuższego czasu odczuwacie, że partner mało się stara, ale gdzieś tam zwlekaliście z jakimiś decyzjami, to też, ale też z jakimiś działaniami w tym kierunku, rozmowami, szczerością, to to jest dobry moment, żeby wreszcie pewne tematy poruszyć i no, próbować tutaj przynajmniej w pewien sposób tą rzeczywistość zmienić. Przynajmniej mieć takie poczucie, że zrobiliście to, co mogliście w danym temacie.
Jeżeli też od dłuższego czasu planujecie, myślicie nad jakimiś zmianami w waszym życiu, jakimś wyjazdem, przeprowadzką, to też jest dobry moment. Bo dwójka buław właśnie o tym mówi, tak? Nie stoję w miejscu, nie cały czas nie stoję, nie zastanawiam się, która buława dla mnie, tylko chwytam za buławę i idę do przodu, ruszam do przodu. Tym bardziej, że jedna buława, czyli as buław w tarocie mówi o kreatywności. Mówi o nowych pomysłach, nowych inicjatywach, działaniach, charyzmie, ambicji, odwadze, sile przebicia. Tylko najpierw musimy jedną buławę wybrać, żeby później móc z tą energią ruszyć do przodu. Moje kochane wodniki, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Słyszymy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.